Dziękujemy bardzo. Ja powiem, jak było, a kolega powie, jak jest obecnie. Taki mamy, taką mamy konwencję tego naszego wystąpienia. Szanowni Państwo, siedemset lat miasta i sto dwadzieścia lat linii kolejowej. W tym roku mija sto dwadzieścia lat od wybudowania całej linii kolejowej liczonej z Kłodzka do, do Kudowy. Postaramy się w szybkim tempie przekazać Państwu najważniejsze rzeczy. Oczywiście reszta, szczegóły będą w tekście. Poprosimy jeszcze urządzenie do przewodzenia. Tak? Okej. Na temat, na temat kolei, w, historii kolei w Kotlinie Kłodzkiej napisano już dosyć dużo, także mieliśmy tutaj taki dylemat, jak to, jak to zrobić, czy będziemy powielać naszego znanego badacza Przemka Dominasa, ale mamy argument w postaci tego, że książki, książkę dotyczącą historii tej linii kończy w roku dwa tysiące trzynastym, a my mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, więc mamy szansę też dołączyć się do, do tego znamienitego badacza i, i kontynuować myśl, którą on, on zaczął, myśl, którą oparł też na wielu osiągnięciach y, poprzedników, ale która stanowi no, właściwie kompletny, kompletną historię tej linii i no, punkt wyjścia do dalszych badań, którą my właśnie chcemy Państwu przedstawić. Kolej na Śląsku pojawiła się w roku tysiąc osiemset czterdziestym drugim, jak wszyscy pewnie wiecie. Pierwszy pociąg wyruszył z Wrocławia do Brzegu, do Brzegu, do, do Oławy, a finalnie na Górny Śląsk. I tak się zaczęła przy, przygoda kolejowa śląska, która trwa do dzisiaj. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym inicjatorem właściwie pierwszych linii kolejowych były towarzystwa prywatne, które były zainteresowane rozwojem własnych, własnych biznesów, lobby posiadaczy ziemskich. Państwo z przymrużeniem oka patrzyło na, na te inicjatywy. Tymczasem dynamicznie się zaczęło to wszystko rozwijać. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym, można powiedzieć, powstał pierwszy taki poważny zarys sieci kolejowej, który w kolejnych latach był już zagęszczany. Zagęszczany był przez inne mniejsze firmy, ośrodki, które, które chciały mieć kolej. Korzyści, jakie, jakie płynęły z pojawienia się kolei, były ogromne, cywilizacyjne, przemysłowe, kulturowe. Na ten temat można byłoby dużo mówić. Chodzi o to, że jest wola i są możliwości i włącza się państwo do tego, proszę państwa. Włącza się państwo, które widzi w tym korzyści gospodarcze, te, które wcześniej widziała prywatna inicjatywa, i widzi też korzyści militarne. Także gęstość sieci w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym, w którym przyjęliśmy taką cezurę, jest już znacznie większa. No i właśnie pojawia się wątek ziemi kłodzkiej, coś tam leci, prawda, z Kłodzka w dół, ale do Dusznik, do Kudowy, no jeszcze nie.
No właśnie, dzięki temu panu wielokrotnie tutaj przywoływanemu, który był wielkim orędownikiem budowy kolei, pojawiła się w ogóle kolej w Kotlinie Kłodzkiej i też pojawiła się właśnie tutaj w Dusznikach w Kudowie. Długo trwało, zanim się ona pojawiła. Pierwsza kolej pojawiła się w, w Kotlinie Kłodzkiej w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku, gdy linia kolejowa została przeciągnięta z Wrocławia do Kłodzka. I właśnie, wydawało się, że naturalnie tutaj są szlaki handlowe wielowiekowe, na pewno pójdzie tędy linia. Tymczasem ona sobie poszła zupełnie, tak jak pokazałem, w dół, czyli do Międzylesia i dalej do czeskiego Lichowa. Ale burmistrz, który, który widział w tym potencjał, nie zasypał gruszek w, w popiele, mówiąc popularnie, orędował, pytał, pukał, stukał, zajęło mu to bagatela trzydzieści lat, ale efekt mamy do dzisiaj. No właśnie, z racji tego, że trwało to tak długo, powstały pewne etapy w budowie. Etapy ja tutaj wydzieliłem trzy, cztery właściwie, no można powiedzieć, że trzy etapy najważniejsze. Pierwszy etap dwudziestokilometrowy bardzo szybko został wybudowany, właściwie w ciągu dwóch lat, a łącznie pięciu lat od otrzymania koncesji. No, teren sprzyjał, kosztów wielkich nie było, burmistrz lobbował, pieniądze się znalazły. Spotkało się to z ogromnym zainteresowaniem. Proszę bardzo, powstało, szybko powstała stacja, chociaż jeszcze, tak, najpierw do Szczytnej, później, później po dwóch latach do Dusznik. No i zaczęło się. Sukces kolei zapowiadany stał się faktem. Mnóstwo, mnóstwo osób zaczęło odwiedzać Duszniki, Polanice, no bo to są miejscowości zdrojowe. Natychmiast poprawiła się, zwiększyła się wielokrotnie frekwencja odwiedzających, kuracjuszy. Na tym tle rozwinęła się też turystyka. Właściwie kolej była asumptem do rozwoju turystyki, która dopiero wchodziła wówczas, można powiedzieć, na, na, w krąg, w krąg zainteresowań ludności. I tutaj dla, dla Dusznik ważna, ważna, ważna data, trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset drugi rok. Pięciowagonowy skład wjeżdża na, na tory w przygotowanym właśnie, przygotowanej stacji w Dusznikach. Wydarzenie ma charakter narodowy. Burmistrz zostaje odznaczony najwyższy, jednym z, z najwyższych odznaczeń państwowych. I no właśnie, co dalej? No właśnie, dalej trzeba byłoby jeszcze, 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 wszyscy krzyczą jeszcze. No i burmistrz nie ustaje w swoich, w swoich poczynaniach, żeby, żeby tą kolej podciągnąć. Celem jest Nachod czeski, żeby stworzyć linię tranzytową, żeby można było przez ten teren przeprowadzić pociągi tranzytowe, żeby jej charakter nie był charakterem, nie był lokalny, tylko, tylko międzynarodowy.
Tak jak powiedziałem, ogromne zainteresowanie powoduje, że, że natychmiast jest około czterech do sześciu par połączeń kolejowych. Ludzie bardzo, bardzo chcą przejechać się tą koleją, bardzo chcą odwiedzić poszczególne miejsca. Nawet do czterystu biletów dziennie się sprzedaje. No i to, co mówiłem, chęć pójścia dalej. Ale na, dalej no, trochę trudniej. Są trudne tereny górskie, trzeba pokonać wiele, wiele przeszkód, ale no jest, jest, jest zapał w narodzie, można powiedzieć, w lokalnej społeczności. Znajdują się środki, stąd powiedziałem, że to trwa to już prawie trzydzieści lat. Stawiają, pokonują góry, pokonują doliny, stawiają mosty, wiadukty, przepusty, tunele, żeby dotrzeć do, do celu. Proszę zobaczyć, nie było łatwo, szczególnie w, w tym ostatnim odcinku. Profil pokazuje jednoznacznie. Uroczysty wjazd do, do, do Kudowy, rok tysiąc dziewięćset szósty, stąd mamy sto tysiąc dziewięćset szósty. Aha, bo to już jest tak, Kudowa. I zwiększenie oczywiście liczby pociągów kursujących po trasie. To, trasa jest jednotorowa, więc nie można w nieskończoność jej, jej zwiększać, ale są pociągi okresowe, które no, praktycznie jeden za drugim przyjeżdżają, zawracają, wracają, przywożą ludzi, zawożą, więc, więc ruch jest dosyć, dosyć intensywny. Świadectwem tego jest zmiana stacji kolejowej, która właściwie nabiera charakteru dworca w stylu uzdrowiskowym, powstaje w roku tysiąc dziewięćset szóstym. Tak jak wspomniałem, zwiększona frekwencja kuracjuszy, no muszą mieć odpowiedni też, też, odpowiednie też miejsce, no i też automatycznie wielkość stacji to, to, to jest wielkość miejscowości, jest to wizytówka. Przez dwudziestolecie, można powiedzieć, międzywojenne ze zmiennym szczęściem linia kolejowa funkcjonuje. W czasach kryzysów Republiki Weimarskiej, kryzysu światowego frekwencja spada, zmniejsza się liczba par pociągów. Natomiast zasadniczo po roku trzydziestym piątym następuje rozkwit połączeń, rozwój, rozwój miejscowości, w tym Dusznik, która nawet w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym nabywa nazwę Reinhard Bad, także Zdrój. Wojna powoduje, że stopniowo zmniejsza się liczba pociągów wywołana kryzysem. No właśnie, to o czym mówiłem, pociąg dotarł do Kudowy, do Kudowy Słone została przedłużona też trasa, ale marzeniem było jednak zbudowanie linii do Nachodu. Przez wiele lat próbowano to zrobić w najróżniejszy sposób. Ostatecznie dopiero koniec wojny spowodował, że prowizoryczny most wybudowano i ten, tą linię połączono z Nachodem. No, charakter tymczasowy, dlatego też długo, długo ona nie miała racji bytu. Zmiana, zmiana granic, zmiana przynależności państwowej powoduje, że, że linie, linia kolejowa Ma to szczęście, że nie została przez Sowietów rozebrana, ma to szczęście, że działania wojenne nie ominęły. Jedynym taką widoczną zmianą to jest zmiana nazw miejscowości na polskie. One przechodziły całą ewolucję. W tekście będzie mniej więcej zestawienie, jak to się nazywało. Kudowa była, Kudowa była Kudową na przykład, prawda? I takich różnych dużo tam jest, tam jest smaczków, można powiedzieć. Tak nazywano, jak, jak tłumaczono bezpośrednio. Zmienił się też o, oczywiście opis. My mówimy teraz o linii trzysta dziewięć. Ona miała też numer dwieście sześćdziesiąt siedem. Niemcy w ogóle nie oznaczali numerami, to, to już jest wymóg P K P. Trochę zmienił się też kilometraż. Liczy się teraz od stacji, od posterunku odgałęźnego Kłodzko, Kłodzko Nowe do, do Kudowy. Także troszkę się to zmieniło kilometrowo. W poprzednim slajdzie to było pokazane. Funkcjonowanie powojenne było, było, było bardzo, bardzo intensywnie eksploatowane. Mnóstwo ludzi przyjeżdżało, wiadomo, charakter miejscowości uzdrowiskowych się nie zmienił. Wiele pociągów przyjeżdżało z centralnej Polski bezpośrednio do, do, do miejsc uzdrowiskowych, kończąc swój bieg w Kudowie. Z ciekawszych takich teraz szybko Państwu przedstawię wydarzeń współczesnych są wydarzenia z lat dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem, gdy, gdy powódź mocno uszkadza linię, szczególnie ta z roku dziewięćdziesiątego ósmego, która dopiero, której dopiero skutki, można powiedzieć, zostały zniwelowane w roku dwutysięcznym i pociągi wróciły. Ale właśnie ten charakter tej linii, ten sposób jej budowania wcześniej, wie-, wiele, wiele obiektów inżynieryjnych, zakrętów, zjazdów, podjazdów powoduje, że no, eksploatacja jej jest dosyć, dosyć taka kosztowna. Co chwilę trzeba robić jakiś remont, więc właściwie kolejne lata to są, to są zmagania się ekip, ekip P K P z, z remontami. Aż dochodzi, a tu w międzyczasie jeszcze, jeszcze było stulecie, stulecie linii kolejowej, też dosyć, dosyć intensywnie obchodzone w, w różnych, w różnych miejscach, w różnych, na, na różnych, przez które poje-, przejeżdżały pociągi. No i właśnie, w końcu generalny remont w roku dwa tysiące dwunastym się rozpoczął, który zakończył się w roku trzynastym i od tej pory można powiedzieć, że nastąpiła nowa era w funkcjonowaniu tej linii. Przekazuję mikrofon.
Tak, w dwa tysiące trzynastym roku rzeczywiście wróciły pociągi, y, pociągi regionalne przewoźnika Koleje Dolnośląskie do miejscowości na linii, między innymi do Dusznik. Jednak na pociągi dalekobieżne trzeba było jeszcze chwilę poczekać, ponieważ był problem z manewrami. Mianowicie nie można było objechać, w cudzysłowie, składu na stacji końcowej, przez co pociąg nie mógł fizycznie zawrócić. To udało się zrobić dopiero w roku dwa tysiące czternastym.
I od tego momentu oferta pociągów dalekobieżnych rozwijała się. dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące piętnastego roku dało się już dojechać do Kudowy i z Kudowy. Yy, zyskała połączenie ze stolicą i z Morzem Bałtyckim. Tutaj właśnie widać, jak wyglądają te pociągi dalekobieżne dzisiaj. To nie są takie ciężkie składy jak, jak kiedyś, tylko takie, takie lżejsze. Rozwijała się również oferta połączeń regionalnych. Między innymi wprowadzono pociągi klasy, klasy Sprinter, które z zasady mają pomijać niektóre pomniejsze miejscowości na linii, przez co przyczynić się do konkurencji mniejszego czasu przejazdu. Ciekawe jest to, że o ile te pociągi nazywały się Sprinter, to pomijały one stacje, można powiedzieć, wszędzie, ale nie na linii numer trzysta dziewięć, czyli tej, która przejeżdża przez Duszniki. Tutaj konsekwentnie zatrzymywały się na każdej. W przeciwieństwie do innych pociągów regionalnych mają one swoje nazwy, na przykład Błędne Skały i Szczeliniec i kursowały z Wrocławia codziennie i Zieleniec, który kursował tylko w weekendy. W dwa tysiące siedemnastym roku Duszniki-Zdrój zyskały również bezpośrednie połączenia regionalne z trzema największymi miastami województwa dolnośląskiego. Linia jest bardzo wykorzystywana również y, turystycznie. Tutaj widzimy przejazd pociągu Marchlewski prowadzony lokomotywą T K T czterdzieści osiem osiemnaście. Y, Generalnie dba się bardzo o estetykę tej linii, dba się o jej turystyczny aspekt. Ważnym y, wydarzeniem w kontekście właśnie tego dbania było na przykład oświetlenie mostu w Lewinie Kłodzkim, które miało miejsce w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tu polecam zobaczyć na żywo, żadne zdjęcia raczej tego nie oddadzą, a, a jest co oglądać. Niestety niektóre wydarzenia mające prawdopodobnie w zamyśle dbanie o estetykę, nie wszystkie wydawały się odpowiednimi działaniami. Na przykład w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku posunięto się do właśnie takiego stanu wyglądu wieży ciśnień w Szczytnej i została ona nie zburzona do końca tylko dzięki interwencji mieszkańców. Najwięcej działo się na tej linii w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. To był duży remont, wymiana dziesięciu kilometrów torów. W międzyczasie jeszcze powódź, która trochę przeszkodziła, ale finalnie przyczyniła się do tego, że wymieniono nie dziesięć, a trzynaście kilometrów torów, a w niektórych miejscach podniesiono standard z prędkości sześćdziesiąt do osiemdziesięciu, a nawet stu dwudziestu na odcinku do Dusznik od Kłodzka. Dziękuję za uwagę.